Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem
Siemaneczko, ja jestem Konrad, dzisiaj ze mną jest Damos 8, zaraz sramy.
No teraz zaraz będziemy grać.
Postaw to.
Na podstawkę.
Widać to lepiej.
No jeszcze sobie tak zrobimy, bo mam taki mechanizm.
Dobra, czekaj, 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 do tyłu trochę, daj do tyłu, do tyłu, dobra.
O, teraz jest najlepiej, zobacz go. Nie, tak jest najlepiej.
Dobra, teraz moja kolej grać.
Dobra. Bo ja wcześniej grałem, byłem w finale i musieli mnie się wpuścić.
No musieli, musieli, prawda, musieli. Dobra, idziemy na Survival Gamesy!
Gówno!
<laughs> Jakie gówno. Sam jeszcze z dupa murzyna. La, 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 la.
La, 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 la. Dobra, to się wytnie.
O, pff. Fail. Ja to musi być tak trochę, wypijmy.
A gdzie my jesteśmy?
Widać czat.
What the... Pi!
O matko święto, teraz muszę się tak odsunąć, bo jak teraz komputer idzie tam, jadę tu i teraz patrzcie na to. T, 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 r, r, t, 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 r, r, t, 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 r, r, p, c.
Mogę coś napisać?
No napis, napis! Co napisałeś?
Nie, ja chcę coś napisać.
Napisałeś ja popa tuta laka kuka la la la.
Nie!
No i brawo. Co ja włączyłem?
<laughs> Chcę mieć bana! Jaki ten serwer jest beznadziejny!
Czy ja latam? Gdzie latałem? Co ty mi włączyłeś? Freakama? Co ty mi włączyłeś? Nic kilowura po prostu.
Jestem mistrzem.
I są arcady.
Zobacz, jestem mistrzem. What the fuck?
Nie jesteś bity, tylko jesteś pedofilem. <laughs>
A ty jesteś do przodu. I takie coś, ci tak to odłączam i cały komputer się wyłącza.
A ty? Nie, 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 nie.
Tak!
Czekaj, bo tutaj można tak widzieć.
Chcę to zrobić!
A wy chcecie tak widzieć, albo wy chcecie tak.
Tylu lat chcę to zrobić!
Ty masz za wielki komputer po prostu.
Nie, to... A ja będę mieć jeszcze większy od tego.
Nie, muszę mieć malutki, spoko. To jest nagrywane. Albo kiedy spróbujemy tak, że weźmiemy moją dupę. Nas <laughs> A twoja dupa jest za chuda, żeby na kiblu usiąść.
Twoja dupa nie działa. Jest taka...
Moja jest za gruba, bo kiedy z kibel wybuchł.
Ja wiem.
<laughs> Hihi. Nie, bo Damian waży 20, ja ważę 30, to kurde. To 10 więcej, to. What the fuck?
Nie, ty ważysz 28, a ja 24.
Gdzie on jest? No może, ale tak, no wiesz, tak trochę koło 30 ważę. A Damian idzie, gramy, gramy, chodź, idziemy grać. Gramy tego barakuda. Widzę, że to barakuda. To jest...
Sorry za to. Dobra. Jedna kontra jedna. Gówno. Jakie sajstwo. Siema! Siemanko! Siemanko! Patrzcie, jaki haker. Psuje podłogę. Terrorysta. To ma YouTube'a na... Siema, ja się nazywa Marina, Mari, Mari, William. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Will you marry me? No, fuck you. I'm like, hey, what's up? Hey, what's up? Hey, what's up? Okay, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Na środek? Nie, na środek nie idę. Spieprzam. Blablabla. Co ja mam sneak? Widzieliście to? O, czekaj, mam A nie, na razie się nie możemy bić. Na razie trzeba spieprzać stąd. Na razie trzeba spieprzać z tej wyspy, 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 sikawkę, sikawki. Przepraszam za tą skórkę. Woło, no. Lol, jak otworzycie skrzynię, to te skrzynie znikają, lol. No spoko, dlatego... O, jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze. Dobra. Idziemy na górę. Tam są skrzyneczki, tam. Damian, gdzie ty byłeś? Koledzy na ciebie czekają. W kiblu co tam robiłeś, srakę?
No.
Tylko tam dziewczynę całą seksowałeś. <laughs>
<laughs> Co? Jakie ty masz głupie rzeczy?
To dopiero co zacząłem chyba przecież. Co ty myślisz? Na odcinku zobacz, ty, kiedy...
Wiesz, co ja kiedyś znalazłem na SG?
Co?
Zobacz, w skrzyni znalazłem cały diamentowy miecz.
Marinę?
Wszystko zenchantowany.
Nie może być cały... Jaki to był serwer, kurde?
Cały diamentowy set.
Chyba to był serwer noob.pl, prawda? <laughs>
Nie. <laughs> Cały diamentowy set i zenchantowany na...
To chyba ty sam sobie dał do skrzyni, to ja sobie swój serwer zrobiłeś, prawda?
Nie.
I tam dałem sobie ty skrzyni.
Ja nie umiem robić serwerów, ja zrobiłem kiedyś mapkę Escape.
No i co?
Ej, możemy go przejść w następnym odcinku.
What the...
Ty ją będziesz przechodził, bo dałem ulepszenia do niej.
A teraz ja tracę życie? Patrz. I believe I can fly! I believe I can touch the sky.
I tak się zabijasz na końcu.
Pa, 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 pa.
A tam masz tyle skrzynek. Wiesz, że po opróżnieniu wszystkie skrzynki znikają?
No a co ty myślisz, że ja jestem jełopem?
No. I...
Jestem sikawką.
Wiesz, że tam było milion skrzynek?
Gdzie? Tu, tam, wszędzie, tu?
Tam! W tym lodowcu, widzisz?
O matko, to jest środek.
No.
Ja tam byłem. Tam nic nie było. Jest, mam...
Na pewno, już ci uwierzę.
Cieszę się, mam budki. Mam budki do hop hop.
Ja najbardziej lubię budki skórzane
Mam 50 sekund, żeby zagrać horrora. Żeby zagrać, żeby przeżyć.
w dupę. What the...
Niech będzie jakiś diamentowy miecz, proszę.
No diamentowy miecz na początku, brawo ty.
Tam był jakiś domek, tam nie pójdę.
Masz crafting!
Jaki to jakiś domek był.
Crafting to jest najważniejsza rzecz w SG.
Wow, co to jest?
Bo ja kiedyś nie miałem craftinga, miałem dwa...
Co to jest pułapka?
Trzy, tak.
A, taki parkour trzeba zrobić.
Mogę ja ci to przejść? Oh my god, jakie słabe rzeczy.
Słabe.
O.
Nie, ale mam miecz?
O! <laughs> Zabrałeś!
O, jakie szczęście! Nie mam strzały, nie mam. Dobra.
Zaraz, a zobacz, z kim walczysz.
Takim pedofilem.
O!
Jak jest...
Ja, on jest lepszy od ciebie!
Nie, nie, ale naprawdę? No, troszeczkę, ale wiesz, ja TD Pro.
On ma lepszy armor, ale ty masz haki.
Ale ja mam, wiesz co ja mam.
Haki, haki, ha, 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 haki, haki.
Lolo. Dobra, przestaję tymi hakami, zabijam go jak Dobra.
No teraz szybko bier te rzeczy i
Ja mam auto armora, pajacu.
Masz crafting!
Jaki...
Masz 3 żelaza!
Gdzie? A nie mam patyka? Nie mam chyba. Czy ty nie widzisz patyka?
Ja jebłem.
Nie, patyka nie widzisz.
Ja jeb...
Łysy jesteś!
No.
<laughs> Tak, patrzcie.
Tak. Dobra.
Teraz trzeba się przywitać YouTube'em.
Ci to nie przemienia klaty! Masz...
O, fuck. Bo klata, wiesz, złoto to to samo. Złota i...
No wiem, ale chainowa bardziej...
Z kim walczę? Kto jest lepszy?
Ja!
Kurde, jaki pedofil.
On jest gorszy od ciebie. A jaki ma miecz?
Nie wiem, chyba z kamienny. Z kamienny czy żelazny?
Kamienny. Ty jesteś lepszy.
Kamienny czy żelazny? Ja nie widzę. Kamienny.
Kamienny. A 1500...
Dobra. O kurde, co ja włączyłem? Mam killaura. Nie mogę mieć killaura od razu.
A widziałem gościa, który miał diamentowy miecz i był cały enchantowany i miał diamentową zbroję i ja go pokonałem, miałem tylko diamentowy miecz.
Patrzcie! To, ra, to, to. O, ja nie mogę, jaki dupek.
I miałem tylko diamentową klatę i diamentowy miecz, a tamten miał cały diamentowy set i diamentowy miecz.
Lol. Pan nie ma miecza. Patrz, patrz, patrz. Drewnianym mieczem go zabiję.
No na pewno. <laughs>
No i co, pedofilu? Dobra, co ma coś fajnego? Ma patyk!
A. Ma patyk!
Jump.
Masz crafting? Masz 4 crafting! To w następnym...
Szybko!
Możesz sobie budki żelazne zrobić, panie. Ja mogę sobie budki. A z kim walczysz?
Czekaj, nie pokażę.
Jakim pedofilem walczysz? On ma żelazną klatę.
Jakimś...
A nie, on ciebie... On cię trafił! On jest bardzo... Ale ja z nim walczyłem, on jest słaby. Nie wygrasz. Nie wygrasz z nim. On ma takie dobre rzeczy, szybko bier to!
Czekaj, gdzie jest klata? Tu! Klata najważniejsza chyba.
Dobra, spodenki.
Budki.